Siemanko, z tej strony Daw, jestem sam na singlu, bo nie ma neta. I widać, że bez kina jestem. No i w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy robić. Może pozbieramy drewno na dom. Pozbieramy drewno, poszukamy góry ładnej, w której to zrobimy. No i mówiąc, dobrze będzie całkiem. Trochę mało wyświetleń. Co to jest? Aha. No, na razie tyle wystarczy. Robimy sobie crafting. Patyki. Co by tu jeszcze zrobić? Kilo. Siekierka. Łopata. Miecz. Najważniejsze. No i możemy powoli cisnąć w drogę. No gdzie by tu rozbudować? Żeby tak daleko nie chodzić. Żeby się tu rozbudować. Przepraszam za tamto zjawą, ale coś mam złego w jawie. No. Myślę, że filmik się wam spodoba. No i oczywiście będziecie, żeby było dużo wyświetleń i będziecie dawać łapki w górę.
Gdzie tu jest jakąś górę? Jakąś górę. O, tu coś mamy. Mamy coś tu? No, coś tu jest. Jest cave. W cave'ie co jest? Nic. Żadnego żelaza, nic. A nic. By się tu nie opłaca robić. Mamy górę, jest dobrze. Mamy górę, możemy się już powoli na tej górze wybudowywać. Budujemy się. Zbudujemy dom. Tam, gdzie jest ten węgiel. Szlak. Nie jestem dobry parkurowiec. Tu. O! W razie taki tymczasowy. Chyba że się spodoba, to go zostawię. Oluju. Spadłem. Dobrze. To się fajny dom wybuduje. Dużo drzew. Może być. Tak, żeby potworki mi nie wlazły. Co by tu powiedzieć, no. Oprócz tego kopania. No, nie wiem, ciężko.
Aha. Będziecie chcieli grać na jakimś serwerze, to serwer s118.csrv.pl:23242 nie .pl, zapomniałem sobie, .pl 23424, o, tak. Tak. No i co? Przepraszam, że taki nudny odcinek troszeczkę jest, ale nie mam neta. Jakby był internet, to wszystko by było dobrze. No, się pograło na multiplayer. Tak to pogramy sobie na multiplayer. Tak, tak. Tak. Z bruku się zrobi. Z bruku się zrobi sody. No jeszcze przepraszam, że tak zanudzam, ale nic się nie da zrobić. Jednego bruku brakuje. Dobra, pojedziemy na to. Ała. Ała. No. Albo może być. No, tym bardziej spadłem. Jo. No i co?
Jak chcę, to piszcie w komentarzach, co by mogli my jeszcze tu zrobić w następnym odcinku. I spadłem. Żelaza nie widać. O szlak. Muszę iść bruku.